Dzień dobry, witam Państwa. Dzień dzisiejszy to euro-dolar na poziomach zbliżonych do 1,33, a więc 1,3290, 1,3310. Natomiast warto zwrócić uwagę na fakt, iż euro-złoty i USD PLN, mówiąc kolokwialnie, podeszły do góry, a więc euro-złoty to poziomy rzędu 4,40, natomiast USD PLN to poziomy rzędu 3,30. Szanowni Państwo, dzień dzisiejszy to trzy publikacje makro. Pierwsza z nich to godzina 10:00 PMI dla sektora usługowego w strefie euro. Wartość oczekiwana to 43,1 punktu względem 40,9 punktu z miesiąca poprzedniego, także pozytywne informacje, przynajmniej w teorii. O 11:00 sprzedaż detaliczna w strefie euro, oczekiwany spadek o 2,6% względem spadku o 4% z miesiąca poprzedniego. I wreszcie ostatnia z publikacji, myślę, że najważniejsza w dniu dzisiejszym, to 14:15 i Stany Zjednoczone. Zatrudnienie w sektorze pozarolniczym według agencji ADP. Tutaj wartość oczekiwana to spadek o 650 tysięcy względem spadku o 742 tysiące z miesiąca poprzedniego. Dziękuję Państwu uprzejmie, życzę miłego dnia. Do widzenia.